Dobra, już możemy.
Cześć, nazywam się Michał Sawicki, jestem psychologiem, seksuologiem, psychoterapeutą. Razem z poradnikiem Zdrowie sprawdzamy najczęściej wyszukiwane przez Was frazy dotyczące życia seksualnego i seksualności.
Czy według Pani my jesteśmy takim pruderyjnym narodem, czy bliżej nam już do zachodu?
No bliżej chyba do zachodu.
Pruderyjnym narodem.
Bardzo pruderyjni.
Tak, pruderyjnym narodem.
Polska jest delikatnie zamknięta na większość tematów seksualnych.
Starsze pokolenia definitywnie są bardziej pruderyjne, ale młodsze...
No zawsze się coś zmienia, tak?
Powoli to do nas dociera.
Czy wiesz, co to jest BDSM?
Wiem, co to jest BDSM.
Nie wiem.
Okej.
Nie. Hardkorowe uprawianie seksu.
BDSM. I to jest coś, czego się spodziewałem absolutnie. BDSM to jest fraza, która myślę, że nie tylko dzisiaj, ale na przestrzeni ostatnich lat jest jedną z najczęściej wyszukiwanych w internecie. I też mamy kilka definicji, które możemy spotkać w internecie. Generalnie chodzi o wiązanie, dominację, sadyzm i masochizm. I tutaj nawet jak procentowo popatrzymy, to też możemy mieć różne dane, bo od 1-2% do nawet 20-30%, w zależności od tego, jakie badanie mamy, jak zadamy pytanie, bo jeżeli zapytamy kogoś, czy w swoich aktywnościach seksualnych ma sadyzm albo masochizm, to pewnie ten procent odpowiedzi będzie mniejszy. Ale jeżeli zapytamy o to, czy kręci cię dominacja albo uległość, to tutaj już myślę, że procent osób będzie większy, 20-30, wciąż mam wrażenie, że to mogą być nawet zaniżone dane.
Swinging, czy to jest według ciebie pomysł na zdradę, czy pomysł na dobry seks?
Wszystko zależy od podejścia.
Słyszałem o tym, ale...
Swingersi, no to są ci co latają w gaciach.
No, bawią się ze sobą nawzajem i nie ma z tym problemu, według mnie.
Ja nie wiem, no kto by się musiał trafić, nie wiem, Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio?
No to zależy od preferencji.
Wiem, że taki film był, ale swingersi tak w definicji nie.
Nie, to zależy od człowieka.
No, jeżeli to jest za obopólną zgodą, to pewnie to git, ale jeżeli ta druga osoba nie wie, no to już nie jest swinging.
A jeżeli partnerzy wszyscy się zgadzają, to jest super.
Totalnie nie mój klimat.
Dla mnie to jest za dużo, troszeczkę.
Roleplay w łóżku to jest raczej tak, czy raczej nie?
Raczej tak. Czemu nie?
Tak, czemu nie? Nie, nie ma problemu.
Oczywiście, że tak.
No fajnie, no.
<laughs> Się zdziwiła. <laughs> Tak.
Robiłam kiedyś o tym referat.
Jak najbardziej.
O tak, jeśli kogoś to bawi, to go on.
Sądzę, że każdy element dodający pikanterii w związku jest okej.
Kolejna fraza, swingers, czyli osoba, która korzysta z takich aktywności swingerskich, czyli zazwyczaj pewnie jest w relacji, ale dobrowolnie też za zgodą drugiej strony pozwala sobie na zmianę partnerów seksualnych. Swinging jest na pewno dla osób, które wyrażają na to świadomą zgodę, czyli osoby zaangażowane w relacje, obie czy więcej osób, które w tej relacji są, muszą chcieć tego, muszą wyrażać na to zgodę. Fajnie by było też po takim pierwszym doświadczeniu swingerskim sobie usiąść i przedyskutować, jak nam było w tym. Czy rzeczywiście nasze oczekiwania się pokrywają z tym, czego doświadczyliśmy, czy chcielibyśmy coś zmienić, czy może się wycofać z takich działań na przyszłość, czy coś poprawić, jakoś się zabezpieczyć.
Petting, czy wiesz, co to jest?
Petting, petting, tak, coś mi to mówi. Coś mi mówi, petting, petting, że jakby, że są związki, że ktoś tam udaje jakieś zwierzę? Nie? Ale to nie wiem.
Nie, to też nie wiem.
Petting.
Nic.
Petting. Okej, nie spodziewałem się, że ta fraza jest tak wysoko <laughs> ułożona w hierarchii wyszukiwań. O pettingu pewnie dużo w internecie znajdziecie. Też informacje, które mogą być nie do końca zgodne ze sobą, bo generalnie petting jest to określenie na czynności, inne czynności seksualne, dotykanie, całowanie, pieszczenie, które może, ale nie musi doprowadzać do orgazmu u osób. Generalnie zasada jest taka, że ma nie dojść do seksu waginalno-waginalnego i pewnie analnego. Seks oralny w zależności od teorii jest zaliczany albo nie do pettingu.
Co to jest seks tantryczny?
Jeszcze raz?
Seks tantryczny.
Nie mam bladego pojęcia, nigdy nie słyszałem.
Co to jest seks tantryczny?
Jaki?
Tantryczny.
Następne pytanie.
Co to jest seks tantryczny? Czy umiałabyś opisać?
Też nie wiem.
Seks tantryczny. Jestem ciekaw, bo przyznam się, że nie sprawdzałem, co jest w internecie pod hasłem seks tantryczny, ale jestem ciekaw, co tam znajdziecie i zaraz po nagraniu sobie to sprawdzę, bo znowu to jest stwierdzenie, które może mieć mnóstwo definicji, ale generalnie chodzi o techniki, które mają dodatkowo stymulować, tak żeby ta przyjemność seksualna była większa, niekoniecznie poprzez samą penetrację. Krążą legendy, że seks tantryczny może trwać godzinami i pewnie może trwać dłużej niż taki seks tradycyjny. Nie podam tutaj czasu dokładnie w godzinach, ile to może zająć, ale załóżmy, że rzeczywiście te techniki, skoro nie mówimy o penetracji, czyli nie mówimy o szybszym orgazmie, mogą trwać dłużej. Dla niektórych jest to też taka świetna okazja do tego, żeby ten orgazm przeżyć kilkukrotnie.
Kobiecy wytrysk. Co możesz powiedzieć na ten temat?
Kobiecy wytrysk to jest z tego co, no to jest taki śluz tak bardziej, nie? Nie, to nie jest jakaś, nie, tak jak to jest może pokazane w różnych filmach w internecie, że to są jakieś kurde, nie wiadomo jakie te. No to co i chyba tyle. Nigdy dokładnie się temu nie przyglądałem, jakby mogę <laughs> tylko powiedzieć z tego co wiem, nie?
Kobiecy wytrysk. I czy wiesz, co to jest i czy umiałbyś opisać?
<laughs> A czy to już się w ogóle reportaż zaczął, tak? To trzeba z kamerą, tak? Konkretnie.
Co to jest kobiecy wytrysk?
To wiem.
Można to wyciąć, bo szczerze to tak się trochę speszyłem przed kamerą. A...
Nie, kurczę, no ciężko, no, tak wyjaśnić. W sensie wiem, ale tak wyjaśnić to jak tak, no, biologicznie tak ciężko, że tak powiem, wyjaśnić moimi słowami.
Okej, dobra.
Że ja dorosły facet mam 20 lat i nie wiem, co to jest kobiecy wytrysk. Znaczy, ja to rozumiem, chociaż nie potrafię się teraz tego wytłumaczyć.
Okej.
Jakbym partnerka do tej pory nie miała.
Ło, kobiecy wytrysk. <laughs> To jest hasło, myślę, że potęga i wyobrażam sobie, że niestety częściej pada przy wyszukiwaniach filmów pornograficznych, ale fajnie, że się tutaj pojawiło, bo możemy sobie wyjaśnić, czym kobiecy wytrysk jest, jak rozróżniać różne hasła, które z kobiecym wytryskiem się pojawiają, bo sam kobiecy wytrysk to jest kwestia bardzo zindywidualizowana, trudne słowo, ale rzeczywiście dotyczy każdej kobiety w inny sposób. Nie każda kobieta ten wytrysk musi mieć, nie u każdej kobiety jest on widoczny. Chodzi o to, że podczas stymulacji zazwyczaj pochwy gruczoły kobiece mogą wydzielać taką substancję złożoną z antygenów, która przez cewkę moczową może się wydostawać. Niekoniecznie ona musi być związana z orgazmem, ale to, co częściej jest wyszukiwane w internecie i sobie wyobrażam, że tutaj rzeczywiście część osób mogło myśleć o takim zjawisku, jakim jest squirting, jeżeli dobrze wymawiam. Tutaj chodzi o takie wydobywanie się większej ilości substancji, w której może znajdować się ten kobiecy wytrysk, ale też może się znajdować, i to robi ten efekt na filmach pornograficznych, może tam znajdować się kobiecy wytrysk, ale może się znajdować duża część substancji z pęcherza moczowego, która też jest naturalna, że podczas seksu może się wydobyć. I znowu kwestia całkiem indywidualna.